W piękny jesienny wieczór 4 października spotkaliśmy się w kobiecym gronie, aby poszukać inspiracji i wsparcia. Gości witała pomysłodawczyni projektu FemiBrain Dagmara Łuczyńska oraz gospodarz Centrum Szkoleniowego Main Brain Maurycy Turek. Motywem przewodnim naszego spotkania było jabłko. Widoczne nie tylko w logo FemiBrain, ale także na stołach w postaci soczystych owoców prosto z sadu, pachnących cynamonem, pieczonych jabłek czy jabłkowego cydru. W części oficjalnej Dagmara Łuczyńska przedstawiła gościom koncepcję stworzenia miejsca przyjaznego kobietom i zaprosiła wszystkie panie do współtworzenia Planety Kobiet. W kobiecości drzemie siła, którą należy pielęgnować i rozwijać, aby śmiało iść do przodu, spełniać swoje marzenia i osiągać górnolotne cele bez nadużywania męskich atrybutów i feministycznych haseł. Dagmara podkreśliła wagę współpracy i wzajemnego wspierania się zamiast rywalizacji. Wieczór FemiBrain był okazją do podziękowania paniom za udział w ankiecie dotyczącej propozycji wielu zupełnie nowych, często niszowych szkoleń. Zakres tematyczny obejmie dziedziny, które są bliskie każdej kobiecie, jak ciało, praca, kariera, rozwój osobisty, prawo, finanse, bezpieczeństwo, polityka i życie społeczne, seks i prokreacja, religia i kultura, a także nauka czy rozrywka. Nagrodziliśmy jedną z pań za najciekawszą opinię wyrażoną w ankiecie dotyczącą rozwoju osobistego i zawodowego kobiet. Nagroda to darmowy zabieg kosmetyczny w Studio 21. Wśród pozostałych pań, które odpowiedziały na ankietę i zaszczyciły nas swoją obecnością na wieczorze, wylosowaliśmy jedną osobę, która otrzymała bon na bezpłatne jednodniowe szkolenie w ośrodku w Warszawie. Gościem specjalnym wieczoru była pani Ewa Olejniczak, przesympatyczna szefowa kuchni, znana z nowego programu Telewizji Polskiej Sąsiad na Widelcu, czyli Co się jada u sąsiada. Nasi goście mieli okazję towarzyszyć aktywnie pani Ewie w pokazie kulinarnym. Jednakże głównym motywem przewodnim pokazu kulinarnego była kuchnia kwiatowa, którą pani Ewa promuje z wielką przyjemnością i zaangażowaniem. Zaprezentowane podczas wieczoru propozycje potraw z kwiatami jadalnymi, jak nasturcja, bratki czy ogórecznik, to zapowiedź oferty kulinarnej planowanej w powstającym na Warmii ośrodku szkoleniowym w Wiesówku. Dodatkową atrakcją wieczoru były stoiska promocyjne z odważną i mega kolorową biżuterią artystyczną Anny Blaut, unikatowymi, bardzo trendy torbami Macieja Muszyńskiego, oryginalnymi, niezwykle milusińskimi zabawkami z Malinowa, ręcznie szytymi przez Bożenę Malinowską. Pani Ewa podzieliła się również z nami nie tylko tajemną wiedzą, jak przygotować filet z kaczki z sosem z róży i listkami nasturcji, ale także opowiedziała o swojej pracy szefa kuchni w pięciogwiazdkowym hotelu Intercontinental w Warszawie, gdzie zarządza zespołem kucharzy.
Dużym zainteresowaniem cieszyły się jabłkowe maseczki na dłonie oferowane przez Paulinę Michalską z mieszczącego się w naszym centrum Main Brain Studia 21. Panie miały również możliwość poznania i przetestowania kosmetyków firmy Colway. I wreszcie przyszedł czas na deser. Również w pokazie pani Ewy Olejniczak nie mogło zabraknąć motywu jabłkowego. Podano mus z białej czekolady z jabłkiem anyżowo-cynamonowym z melisą i miętą. Naprawdę deser warty grzechu każdej Ewy. Dopełnieniem wieczoru było wspólne zdjęcie z naszym gościem specjalnym i wreszcie tort. Na słodki, dobry początek projektu FemiBrain. Trzymajmy wszyscy kciuki za FemiBrain, bo to nasze wspólne przedsięwzięcie i miejsce, gdzie każda kobieta poczuje się jak u siebie. Pamiętaj, że Ty także możesz do nas dołączyć.